Owocobranie na rynku hurtowym Elizówka to już tradycja. Tym razem w niedzielne popołudnie kilkukrotnie pogoda niepokoiła gości deszczem, ale energia płynąca ze sceny dużej i tej mniejszej poprawiała wszystkim nastroje.
Bawimy się świetnie, to już jest kolejny, czwarty raz naszego udziału na rynku hurtowym w Elizówce. Podkreślamy swoją obecność, iż jest to nasza gmina, jesteśmy tu na granicy z miastem Lublinem. Wiele było dyskusji na temat Elizówki, Elizówka była zawsze w gminie Niemce i tak ma pozostać.
Wśród atrakcji tego dnia warto odnotować występ sobowtóra Maryli Rodowicz czy discopolowego zespołu Kliwer. Jednak najgoręcej było na mniejszej scenie, ulokowanej na stoisku gminy Niemce, gdzie kilkukrotnie dawał popis zespół Dysowiacy.
Jest tu wiele osób, cieszymy się bardzo, że tak licznie tu się możemy spotkać, bawić się, czcić naszą pracę, również zabawą, spotykać się między sobą.
Miejsce owocobrania nie jest przypadkowe. Rynek hurtowy Elizówka od lat ściąga wielu sprzedawców i kupujących.
Wyrastamy na ogromną potęgę w produkcji owoców i warzyw, ale także innych produktów rolnych, serów, wędlin, bardzo dużo eksportujemy. Eksport polskiej żywności rok do roku, mimo że mamy kryzys, rośnie o kilkanaście procent. Jest to ogromny, ogromny sukces rolników, producentów, warzywników, sadowników, a także całej sfery obsługi rolnictwa.
Wszyscy powinni mieć świadomość, że Lublin i okolice, czy okolice Lublina, czyli powiat lubelski, czy znaczna część powiatu lubelskiego to jest takie zagłębie produkcji owoców różnego rodzaju. I dlatego myślę, że jest to również promocja tych producentów, zwrócenie uwagi na ich rolę tutaj na naszym rynku żywnościowym.
Gmina Niemce podkreślała swoją obecność stoiskiem, na którym poza występami dysowiaków można było także zjeść pyszny chleb ze smalcem i spróbować ciasta.
Bardzo wielu rolników, producentów, sadowników, warzywników korzysta z naszego rynku hurtowego. Jest to miejsce, gdzie można sprzedać produkty. Cieszymy się, że to miejsce znajduje się w naszej gminie.
Kolejne owocobranie zapewne za rok. Oby pogoda była nieco lepsza.